Dobry wieczór Państwu. Już się łączymy z Panem.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Słyszy mnie Pan dobrze?
No, dobry wieczór panu.
A ja Pana też dobrze.
Tak, słyszę pana.
To co, w trasie Pan jest, tak?
Jestem w trasie, dokładnie.
A Pani powie, czy Pan byłby w trasie, jakby Pan nie znał metody BSM?
Znaczy, powiem panu tak. No, tak, jak to się mówi w telegraficznym skrócie, ja tą metodę, dowiedziałem się o tej metodzie w zeszłym roku, no powiedzmy to było na wakacjach i tak zacząłem stosować pod koniec wakacji, nie?
No.
Powiem tak, no najbardziej mi zależało na tym, po prostu miałem taki objaw, to jakby nie było, to jest po prostu normalne w tej pracy, to jednak wiele lat spędzonych za kierownicą ciężarówki zrobi swoje, nie? Jak to się mówi, te miliony kilometrów, to człowiek z najzdrowszego po prostu człowieka, no niestety, zrobi, jak to się mówi, nie w pełni zdrowego, nie?
Tak.
Zawsze jakieś schorzenia będzie miał. No i była taka właśnie sytuacja, że ja od dłuższego czasu miałem takie właśnie drętwienie rąk i bóle w górnym odcinku kręgosłupa. No i tak zgadałem się, bo to nawet z moim tatą się zgadałem kiedyś właśnie na ten temat, że jego kolega leczy się tylko metodą BSM. No i tak wróciłem do domu i mówię do żony, kup mi tą książkę, no to mi zależy spróbować, nie? Nie ma nic do stracenia, a druga sprawa jest taka, że ogólnie jestem wrogiem jakichś tam leków, jakichś antybiotyków, nie? I tak sobie pomyślałem, że no może spróbuję, to mi szkodzi, nie? No i co mogę powiedzieć? No po jakimś czasie wykonywania tych odpowiednich pozycji, no budzę się rano i nie drętwieją ręce. Normalne mam ręce nie takie jak po prostu z gumy po nocy, że trzeba było ich rozruszać i żeby normalnie funkcjonować, tylko budzę się w pewnym momencie tam po ilość powiedzmy paru tygodniach i rano nie mam po prostu tych rąk drętwiałych, jest wszystko okej.
Tak.
No i stopniowo też uspokoiły się bóle tego górnego odcinka kręgosłupa, wie pan, najgorzej to było tak po całym dniu jazdy, bo to jednak trzeba przejechać, taki kierowca to musi przejechać przez zmianę te 9 godzin, a dwa razy w tygodniu nawet 10, to po całym dniu to jednak człowiek odczuwał ten górny odcinek kręgosłupa, te bóle.
Tak.
W tym momencie mogę powiedzieć, że przejadę cały dzień i po prostu nie czuję tego, jest wszystko okej, nie? Oczywiście ja profilaktycznie robię tam parę razy w tygodniu, żeby po prostu podtrzymać to. I mówię, no to tak, to jeszcze mogę powiedzieć, to miałem też duży problem ze stawem w ręce, to jest ten tak zwany łokieć tenisisty, nie?
Zabezpieczyć się.
Bardzo długo miałem z tym problem i też pewnego dnia, nie zdawałem sobie nawet z tego sprawy, pewnego dnia po prostu tak pomyślałem sobie, przecież ja już tego nie czuję.
<laughs> No tak, tak.
Mi już to po prostu przeszło, nie? I tak sobie pomyślałem, nawet nie wiem kiedy, nie? No ale to też oczywiście dzięki tej metodzie, bo mówię, że ja to miałem bardzo długo z tym problem, a najgorzej to było po nocy, nie? To ten ból to był tak nasilony rano, że po prostu trzeba było też tą rękę rozruszać, nie?
Mhm.
Także mówię, że to mogę powiedzieć, że tą metodą się człowiek doprowadził trochę. No nawet niedawno miałem też sytuację, że miałem zapalenie korzonek i też dosłownie po kilku dniach przeszło jak ręką odjął po stosowaniu odpowiednich pozycji, które są opisane w książce. No mówię, przeszło jak ręką odjął i nie mam z tym w ogóle problemu. No co jeszcze mogę powiedzieć? No też robię te pozycje na oczy. Dużo mi się wzrok poprawił. Z tym jest u mnie to trochę dłuższy proces tego będzie leczenia, dlatego że mimo wszystko ja cały czas po wiele godzin dziennie patrzę na odległość, nie?
No właśnie. No tak.
Wyrężam te oczy, bo no to jest takie w zawodzie po prostu w mojej pracy, no niestety, nie? Ale mimo wszystko widzę bardzo dużą poprawę. I druga sprawa jest taka, że też mi się polepszył wzrok w nocy, nie?
Aha. Aha.
Także co mogę powiedzieć? Ja ogólnie metodę polecam. Cały czas przekonuję swoją żonę, żeby się tak wzięła za to tak konsekwentnie, bo ma problemy z kręgosłupem, ma silne bóle kręgosłupa, używa tych po prostu plastrów przeciwbólowych, miała dwie operacje i dalej te bóle ma.
Tak, też. No tak.
No i cały czas ją przekonuję i tak, no powiedzmy, że zaczyna się ostatnio do tego przykładać i też mam nadzieję, że jej pomoże, nie?
Już trochę bliżej. A tato? Tato?
Tato też podejrzewam, że po usłyszeniu od tego kolegi zaczął
Aha. A, bo to od kolegi.
stosować tą metodę, bo właśnie od jakiegoś tam kolegi usłyszał, że on się leczy tylko tą metodą, on nie chodzi po lekarzach.
No tak, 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 tak.
Także też zaczął tą metodę stosować po tamtego czasu. No mówię, ja ogólnie polecam, tyle mogę powiedzieć.
No to
Jeszcze, no mówię, ja żeby się przekonać do tego, to jeszcze wyszukałem na internecie tam trochę tych pana filmów obejrzałem.
tak.
Od razu kazałem żonie zakupić książkę i mówię, co mam do stracenia? No i powiem tylko tyle, że naprawdę jestem zadowolony. A chociaż ciężko jest, mówię, kogokolwiek przekonać do tego, nie? Bo to jednak ludzie są nauczeni na lekarstwa, na inne te, ale no mówię, ja spróbowałem i naprawdę widzę, że jest okej.
Ale tak, tak.
Dzisiaj też mam przejechane kilometrów 500, jeszcze mi zostanie 200 i po prostu to mogę powiedzieć, żadnych bólów kręgosłupa, żadnego drętwienia rąk, także no mówię, ja od siebie mówię tylko tyle, że polecam.
Tak, tak. Nieźle. Fajnie. Bardzo panu dziękujemy i życzymy szerokiej drogi. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam, najlepszego.
Bardzo panu dziękuję. Do widzenia.
Do
Proszę Państwa, no jak Państwo widzicie, no, znajomość tej metody właściwie przedłuża nie tylko życie fizyczne, ale też i życie zawodowe. No przecież jakby Pan egzystował później dalej, przecież to są drętwienia rąk, zmiany w kręgosłupie, łokieć tenisisty, to ludzie cierpią latami, często muszą rezygnować z zawodów. Tutaj sytuacja tak wygląda, że się na szczęście dowiedział o metodzie BSM i myślę, że o samoleczeniu metodą BSM i myślę, że wiele osób w ten sposób się dowiaduje od Państwa, bo proszę Państwa, nikt Państwu o tej metodzie nie powie, kto żyje z lecznictwa, dlatego że czasami zdarzają się oczywiście wyjątki, czasami się zdarzają porządni ludzie, ale nie oszukujmy się, ludzie <coughs> idąc do zawodu po prostu liczą na to, że zarobią pieniądze i to ciężkie, duże, a tutaj okazuje się, że ten pieniądz nie ma żadnego znaczenia, proszę Państwa. Przy metodzie BSM nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma tylko wiedza i nauka, którą się po prostu ukrywa. Biznes <clears throat> ukrywa wiedzę i naukę przydatną ludziom, przydatną dla dobra ludzi. Proszę Państwa, to jest książka, to tutaj Państwo macie 22 rok, samoleczenie metodą BSM, jest CD, to pokazuje na CD, jak układać dłonie, 20 punkt. Jak ktoś nie ma odtwarzacza, to niech sobie kupi. Przecież płyty się też ogląda, nie tylko <clears throat> o BSM. Trzeba mieć nowe wydanie książki, dlatego że doszło wiele informacji, które zabezpieczają nas przed skutkami ubocznymi stosowania metody, jeżeli ktoś będzie łamał te zasady. Tych zasad się pojawiło dosyć dużo, są uwagi ogólne, tak, bardzo ważne, żeby sobie czasami nie zaszkodzić, bo wydaje się prosta, miła i przyjemna, ale nie zawsze tak może być, jeżeli nie będziemy przestrzegali wskazań, przeciwwskazań i uwag ogólnych. Tutaj Państwo macie te schematy mózgu. Wystarczy ręką zakryć ośrodek, który zawiaduje o na przykład kręgosłupem.
I będziemy sobie leczyć kręgosłup i to w różnych miejscach i też w różnych częściach ciała. Bo jak wiadomo, jest układ centralny nerwowy, na którym my działamy. Później układ centralny nerwowy przechodzi do kręgosłupa i do układu obwodowego. I dlatego trzymając rękę na głowie, tylko będziemy leczyć nogę, rękę i tak dalej. To jest wzrok. Wzrok to zwykle trzyma się z tyłu rękę, bo tam jest tak zwana pozycja ósma, ale też nie zawsze, proszę Państwa. Tu są twórcy religii. Dałem tylko po to, żeby pokazać, że to nie ma znaczenia, kto jaką religię wyznaje. Każdy, jak zastosuje metodę, będzie miał rezultaty lecznicze i nie trzeba w to w ogóle, proszę Państwa, wierzyć, bo to dostaliśmy od Pana Boga tą wiedzę, a jak od Boga, czy jest to dobro, które Bóg nam dał i które chciałby, żebyśmy korzystali, ale diabeł czuwa z kolei nad biznesem, bo biznes bez diabelskich pieniędzy nie miałby szans ani się na nas bogacić, ani nas gnębić. Powiem jeszcze tylko, że Jezus mówił w Nowym Testamencie, święty Marek, według tłumaczenia greckiego, to jest, którym się posługują prawosławni i protestanci. Węże, fale elektromagnetyczne mój dopisek brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi. Przewidział po prostu, nie mógł powiedzieć fale elektromagnetyczne, to dał symbol, powiedział symbolicznie węże. Na niemocne z kolei, na niemocne to jest na choroby, <clears throat> nie na chorych. Tak jak w tłumaczeniu jest łacińskim, tylko na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Proszę Państwa, to dawno już Kościół powinien sprostować wypowiedź Jezusa, <coughs> zrobić ją jasną i przejrzystą w dobie wiedzy i nauki, tym bardziej, że był profesor Sedlak, ksiądz profesor Sedlak, który pisał w swoich pracach, że cały świat ożywiony jest zbudowany przez fale elektromagnetyczne.
I to powinno zostać dawno przynajmniej dopisane. Węże, fale, są to fale elektromagnetyczne. Ale proszę Państwa, jeszcze raz powtarzam, wszyscy, którzy żyją z nas, którzy nami zawiadują, dobrze się czują, dobrze się mają i nie chcą nic zmieniać. Musimy sami, proszę Państwa, zmieniać i to tak na zasadzie, o, ktoś komuś powie, czy w rodzinie, czy wśród znajomych. Mówmy o tej metodzie, bo nikt nam w tym zakresie nie pomoże. No, może pomogą teraz porządni ludzie z niektórych portali internetowych na YouTube. Proszę Państwa, fale elektromagnetyczne, czy to wyrównuje się pole elektromagnetyczne? Pole, które buduje i kształtuje wszystkie organizmy żywe. Pamiętajmy też, że prosta zasada jest, musi być stała temperatura i stała wilgotność, aby to pole elektromagnetyczne stało się silniejsze. Kura siada na jajku i musi tam ustawiać się specjalnie, bo jajko jest małe. Natomiast my musimy tutaj wiedzieć dokładnie, gdzie przyłożyć rękę i od tego jest książka. Proszę Państwa, powstają warunki do silnego działania pola elektromagnetycznego. Kura, czyli zarodek w łonie musi trochę pobyć, ale tam się tworzy nowy organizm, a my już jesteśmy nowym organizmem, więc wystarczy nam, że podtrzymamy 20 minut rękę na głowie w jednej pozycji czy w innej <coughs> i to wystarczy, że będziemy mieli efekty typu, że będą bóle zanikały, tak jak u Pana. Oczywiście to trzeba ponawiać. Sam jeden zabieg może starczyć, ale też nie zawsze trzeba zrobić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt zabiegów. Stosujemy od jednego zabiegu do miesiąca czasu, ale mamy pewność, że się odbudowujemy i usuniemy wszelkie substancje, które są w pożywieniu, czy na przykład przy zaszczypawkowaniu, aby tylko się nie skawaliły wcześniej, więc najlepiej, jeżeli ktoś przypuszcza, że coś tam ma, to niech szybko stosuje metodę, żeby pozbyć się wszystkich substancji, które działają niewłaściwie, bo metoda usuwa wszystkie substancje, które niewłaściwie działają. Proszę Państwa, książkę kupicie w księgarniach Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych, wszystkich.
I to jest najlepsze, bo oni dosyć szybko dostarczają książkę. Proszę Państwa, pamiętajmy też, że jest fundacja, że jest okres rozliczeniowy. Bardzo proszę o odwdzięczenie się za moją ciężką pracę i pomoc w rozpowszechnianiu metody. Pieniążki są zawsze potrzebne, a tym bardziej teraz, kiedy jest nagonka na metody naturalne, proszę Państwa, i kiedy jest silne ciśnienie na tak zwaną depopulację, która zagraża nam cały czas. Ale wszyscy, co znają metodę, dadzą sobie radę. 1,5% na fundację proszę wpłacać. Jest podane KRS pod filmem i proszę z tego korzystać. Wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia Państwu życzę. Pomyślności. Bardzo Panu dziękujemy, bo to były bardzo pouczające informacje od Pana kierowcy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dobranoc.